Dzień dobry. Sytuacja wygląda następująco. Jest godzina 5 rano, 5:04. Ja mluguję olej z włosów. Wszyscy śpią, wszyscy chrapią. Jest mi zimno i mam kryzys. Wiecie, jak jest taki kryzys, jak wstajecie i jest wam tak zimno, że myślicie o tym, żeby ubrać się pod kołdrą. A potem myślicie o tym, żeby w ogóle olać wszystko, co macie do zrobienia. Dlaczego musicie tak wcześnie wstawać i iść spać tak jak wszyscy. To właśnie taki kryzys mam w tym momencie. Dobra, zrobię wam taki mini, chciałam powiedzieć try on haul, nie. Haul, po prostu haul. Jest to mój wczorajszy haul z Rossmanna, w sensie moje wczorajsze zakupy z Rossmanna. Bardzo często, excuse my voice, bardzo często pytacie mnie, jakiej termoochrony używam, a czym to ja tam psikałam te włosy i w ogóle. Wobec tego to jest moje 10., 15., 20., who knows, opakowanie tego produktu. Nie dlatego, że on jest jakiś niesamowity, tylko dlatego, że jest to jeden z nielicznych produktów, jeżeli... No jeden z jedynych, tak jakby, nie? Wiem, że to zdanie nie ma sensu, ale wiecie, o co chodzi. Który jest dostępny w Rossmannie, jest termoochroną wysoką w psikadełku, a nie w balsamie czy olejku. Czyli jest on w formie wody i tak też się na waszych włosach będzie zachowywać. Czyli nie obciąża i nie zawiera alkoholu wysuszającego, czyli na przykład alkoholu denat. Nie ma tu tego, dlatego go kupuję i nie ma tu w ogóle żadnych podejrzanych składników. Także dlatego go kupuję i po prostu kąpię w tym moje włosy przed jakimkolwiek suszeniem czy prostowaniem. Tylko przed prostowaniem, no to trzeba pamiętać, że to musi wyschnąć z włosów, bo zachowuje się to jak woda. No, ostrość się łapie wszędzie, tylko nie na mojego palca, więc wyprzyjmy to. Dalej stwierdziłam, że spróbujemy sobie czegoś takiego. Jest to Wierzbicki and Schmidt. Paczula wonna, esencja odżywka do włosów. Wiem, że którąś z tych masek bardzo polecała Ewa, kosmetyczny koktajl. Ja też którąś z tych masek miałam XXX lat temu i nie byłam z niej w ogóle zadowolona. Dlatego kupiłam kolejną. <laughs> Nie, dlatego kupiłam, no bo nie wiem, czy miałam tą, czy miałam jakąś inną, tam jest kilka do wyboru. Plus 90% produktów, z których 5 lat temu byłam, dobra, może nie 5 lat temu, 3 lata temu, byłam niezadowolona. Dzisiaj bardzo mnie zadowalają, bo moje włosy zmieniły się prawie o 180 stopni.
Więc wiecie, to, że jakiś czas temu mi się jakaś maska czy odżywka nie sprawdziła, nie wyklucza, że teraz zostanie u mnie. Kupiłam sobie jeszcze coś takiego w aptece, nigdy nie miałam nic z tej marki, natomiast kupiłam to ze względu, gdzie jest ten obiektyw, cokolwiek, halo, ze względu na to, ponieważ ja sobie to wsadzę do lodówki i myślę, że to tutaj będzie powodowało u mnie orgazm. W okolicy oczu oczywiście. I kupiłam sobie, wyostrz się, nową Anwen i jest to proteinowa orchidea. Akurat orchideę jeszcze nie miałam, także stwierdziłam, że spróbuję. Jako że już jesteście ze mną w łazience, to pokażę Wam też moją pielęgnację. Nie, mój głos jeszcze nie doszedł do siebie. Więc umyłam sobie twarz pianką z Nacomi, coś tam jagody, czy coś tam owocoleśne. Pięknie pachnie, jest super delikatna. No hej, jakby znacie ten klimat jak większość blogerek, vlogerek, czemu powiedziałam blogerek, vlogerek, gdzie ustawia światło, robi setup specjalnie, nie pokaże się bez makijażu. Dobra, nie większość, nie większość, taka stereotypowa. No, tymczasem ja, no nie? Ale ja tak po prostu nie umiem. W sensie, wiecie, nie zrozumcie mnie źle, ja bardzo w 99% się bardzo staram, jak coś nagrywam, ale jak nagrywam vlogi, to mam jakiś taki vibe, że ale ja nie będę udawać, że ja wyglądam z rana jakoś pięknie i że u mnie z rana jest jakiś porządek i ogar w ogóle. Dobra, kontynuując. I jestem teraz cały czas na retinolu. Używam go teraz 4 razy w tygodniu. Zastanawiam się, czy to nie jest troszeczkę za często dla mojej skóry, bo dzisiaj obudziłam się z troszeczkę, nawet nie powiedziałabym, że przesuszoną, bo nie było tego widać, tylko taką troszeczkę podrażnioną skórą, że czułam takie ciągnięcie i tak dalej. Nie wiem, może to już ten lifting tak działa. <laughs> Więc nałożyłam sobie Instant Beauty Mask od Resibo i już czułam lekkie ukojenie, po czym nałożyłam sobie tonik z Only Bio, bo staram się każde serum, które nie jest kwasem, niacynamidem, retinolem, nakładać na mokro. I nałożyłam sobie tego gagatka. Basic Lab serum z 15% trehalozą, 10% peptydem SNAP 8 i małocząsteczkowym kwasem hialuronowym. Uff, słuchajcie, to jak ten... O Jezu, jak wygodnie. Przecież ten aparat jest taki ciężki. To jak ten ziomal koi skórę, po prostu czujecie. Wy znacie to uczucie, jak macie takie mega przesuszone dłonie od tego dezynfekowania, mrozu, wszystkiego. I nałożycie jakiś zajebiście nawilżający kremik i po prostu czujecie takie To właśnie tak teraz czuje się moja skóra twarzy. Jesteśmy, kochani, w jakimś parku połączonym z lasem, cokolwiek, i będziemy nagrywać Mosię do takiego kiszowego projektu. Co tak zaglądasz? To jest coś?
Nie, nie wyglądam nice.
Do takiego kiszowego projektu, do takiego kiszowego filmiku, o którym kiedyś wam wspominałam, w jakimś tam vlogu z Kimi. On jakby jeszcze nie jest skończony, więc jeszcze go nigdzie nie zobaczycie. Także wish me luck, bo to ja mam dzisiaj to nagrywać. No bo kish ma być z Mosią na filmiku, także bez odbioru. Wygląda moja stylowa na dzisiejszy dzień. <clears throat> Bo Kiszka mówiła, że będzie nie wiadomo ile stopni, a jest przymrozek. Także elo Kiszka. Mosiaczku, dlaczego cię nie widać? Mosiaczku?
Dobra.
Idziemy? Chodźmy. Mosia! Mosiaczku! Ej, chodź tutaj! Dawaj zabawkę! Przynieś! O, ale masz zabawkę! Ale ty masz zabawkę, Mośka! Jejku, przysłaś! Kto dostanie smaczek? Kto dostanie smaczek, jak matka otworzy jedną ręką? Aha. Smaczek chcę. Proszę. Super pies. Super, pięknie. Smaczki nam się skończyły w tej sytuacji. Co, Mosia? Co tam u ciebie?
Dobra.
Co tam, laseczko? Moska, siad. Zrób ładnie siad. Super. Co? Co piękności? Ojejku, ulało się pieskowi. Dobra, ja nic nie widzę, ale wracamy. Czekaj, bo na siusia.
Siusia, mama.
Ogólnie Mosia się mega spisała, bo no u nas jest taki problem, że wiadomo, piesek po przejściach, bla bla bla. I piesek się boi wszystkiego. Mimo że piesek już od 1,5 roku nad tym bardzo mocno z nami pracuje. Oczywiście jest progres. I ten progres...
Kurde, zróbmy to zimowe zdjęcie, tam ona się tylko położy i tyle, ja nic więcej nie chcę.
Dobra. Ten progres jest ogromny. No ale jakby wciąż jest problem, nie?
Ej, musisz pokazać im, jak wyjdzie, jak to wygląda po prawej stronie zima.
Dobra.
Pokażę wam. No, także dla Mosi to jest ogromny progres, że w ogóle wyszła z domu bez Kimi. Bo też tak trochę ten swój cały strach i lęk przekłada na Kimi w taki sposób, że wiecie, że po prostu on się boi bez niej gdziekolwiek ruszyć, nie?
Mostek.
Kimi jej... Co to za mostek? Kimi jej dodaje otuchy. Dobra, pokażę wam, jak ładnie to wygląda. Patrzcie. Zima, nie? Zima. Zima. Wiosna. Zima. Wiosna. Zima. Dobra, laski mi spierdzielają. Co, Mosiaczku, patrzysz za mamą? Boże, jaki ty jesteś super piesek. Ojejku. Jakby ktoś chciał napisać, dlaczego dajecie jej obroże, a nie szelki, barbarzyńcy? Bo jest jej bardzo niewygodnie w szelkach. Szczególnie jak wychodzi pracować.
Próbujemy tu.
Plus nad tak lękliwym pieskiem o wiele łatwiej jest mieć kontrolę w obroży. <clears throat> Co robimy?
Próbujemy tu, no.
Jeszcze się zafiksowanie na boki. Mosia, chodź. Chodź, zobaczymy.
Oj.
No, bo trzeba było tędy, nie?
Moska.
Siema, przychodzę do Was już po przekłuciu, póki co go nie widzicie, zaraz Wam pokażę. Ale w sumie możecie sobie teraz zastopować i napisać mi, czy zgadliście, czy domyśliliście się, gdzie jest to przekłucie. A macie fory, bo ja o tym kilka razy mówiłam, że chciałam tam zrobić przekłucie, więc ja Wam teraz dam chwilę. Ja zapomniałam, że kręcę vloga. Wiem, że jestem najgorszą youtuberką na świecie. Dodawałam, planowałam film i robiłam miniaturę. Muszę się jakoś przed wami wytłumaczyć.
Przed wyjściem i zobaczyłam na zegarek, mówię, dobra, dodam ten film jak wrócę i po prostu wybiegłyśmy z domu, bo nie chciałam się spóźnić, bo wiecie, jak jestem umówiona do studia na piercing, to piercer ma poukładanych klientów na godziny, nie wolno się spóźniać. Także pojechałyśmy i ja dopiero jak wróciłam do domu i usiadłam z powrotem do dodawania tego filmu, by the way, film już jest, jest to vlog, zapraszam, to przypomniałam sobie, że przecież ja miałam kręcić vloga, ale na pocieszenie powiem Wam, że czy cię w prawo, czy cię w lewo, to i tak nie wzięłabym Was do studia na samo przekucie, tak jak robią niektórzy, bo w sensie jakby ja tego nie krytykuję, tylko jest sam środek pandemii i coś wewnątrz mnie nawet nie pozwala mi, w sensie czułabym się bardzo bezczelnie pytając w ogóle, czy mogę tam nagrywać i nagrywając tam. Ale planowałam Wam na świeżo opowiedzieć w aucie, jak moje wrażenia i nie mogłam tego zrobić. Teraz to już nie będzie tak samo, ale oczywiście Wam opowiem. Także przekucie, które dzisiaj zrobiliśmy, nie wiem, czy ta ostrość tutaj przyjdzie. Okej, przesiadłam się tutaj koło piesków, bo dzisiaj prawie cały dzień nie ma nas w domu, więc one są stęsknione. Dobra, wracając do tematu. Tragusy to jest przekucie, które mi się marzyło chyba od 10 lat. Nie patrzcie na mój makijaż. Nie wiem dlaczego, ale jakoś to miejsce jest mega twarde, nie? Dotknijcie sobie. To jak dotkniecie, to nie wygląda na przekucie, które nie będzie bolało. W mojej głowie to było najbardziej bolesne przekucie ever. Jak ja czułam, jakie to jest twarde, jakie to jest grube, to miałam takie, Boże, przez te wszystkie warstwy skóry się przebić, przecież to będzie masakra. Najpierw zrobiliśmy tego tragusa i miałam takie... Oczywiście mówię do piercera, słuchaj, mogę mieć atak paniki, mogę zemdleć. Tymczasem nic takiego się nie stało. Miałam takie uczucie, jakby ktoś wbijał igłę w gumkę do mazania. Nie umiem tego inaczej wyjaśnić. Po prostu miałam takie uczucie. Ból przekucia w skali od 1 do 10, 1. I mówię to w 100% poważnie, gdzie ja jestem panikara. Ja wiem, że może po mnie nie widać, ale jestem. Przekładanie kolczyka i wyciąganie rurki od wenflonu już 5 na 10, ale samo przekucie 1 na 10. I mój problem z tragusami był taki, one się wciąż goją, że ja po prostu po 5 minutach od wyjścia ze studia zapominałam, że ja mam świeży kolczyk, na który muszę uważać. Wiele razy <clears throat> w ten kolczyk, ten w ogóle mi się po 3 dniach odkręcił i wypadł z mojej winy, bo dokręcałam go, no nie? Powinno się gdzieś tam kontrolować to i dokręcać, kręcić delikatnie kolczykiem w tą stronę, w którą on się dokręca, a ja kręciłam w przeciwną, bo myślałam, że dokręca się w przeciwną, bo najwyraźniej jestem idiotką.
Więc po prostu go sobie odkręciłam w pewnym momencie i on wypadł. Także tak, pięknie się wszystko goi i naprawdę jest cudownie. Nie mam nic negatywnego do powiedzenia na temat tych kolczyków. Jedyne co negatywnego, no to przez czas gojenia, jeżeli ktoś nosi słuchawki douszne, to może mieć problem. Natomiast ten daith bolał. On w mojej głowie bardzo bolał. To jest z kolei przekucie, na które mam ochotę gdzieś od około roku, dwóch. I w mojej głowie oczywiście to przekucie bardzo boli. No i samo przekucie w skali od 1 do 10, 5, 6. Już przekładanie wszystkiego, wyciąganie tej rurki od wenflonu i tak dalej. W skali od 1 do 10, 8, 8,5. Czuję to przekucie, nie zapominam o tym, że je mam, czuję, że ono tam jest. Mam nadzieję, to też wiecie, zupełnie inna tkanka trochę. Mam nadzieję, że szybciutko mi się wygoi. No i tyle, no i będę się mogła cieszyć moim przekłuciem. Także tak. Jak się zastanawiacie, dlaczego nie mam plugów, to nie mam plugów, dlatego że chciałam, żeby piercer obejrzał moje uszy takie nie ze świeżo wyjętymi plugami, tylko takie po nocy jeszcze, nie? I co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Nie wiem, jeżeli macie jakieś pytania do mnie na temat tych konkretnych kolczyków, oczywiście nie takie pytania, jakie zadalibyście piercerowi, bo nie jestem piercerem, tylko pytania, jakie zadalibyście osobie, która właśnie zrobiła to przekucie, nie? Na zasadzie, a czy boli to, a czy swędzi tamto, a czy nie wiem, cokolwiek. To śmiało. Jak zastanawiacie się, jakie kolczyki docelowo będę chciała nosić w tych przekuciach, to na tę chwilę w tragusach chciałabym coś dużego, coś takiego, wiecie, takiego długiego. Mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli. Żeby było widać, ale pewnie po chwili mi się znudzą, w sensie nie, że tragusy, tylko tak duże kolczyki i będę już nosić coś mniejszego. A w daithu chciałabym kliker. Tak, tak jak do nosa, kliker. W sensie nie wiem, czy to są dokładnie takie jak do nosa, ale wyglądają jak te do nosa. Taki duży, zdobny na całe ucho. Chociaż wydaje mi się, że taki duży, zdobny kliker na całe ucho musi być niewygodny, ale mogę się mylić. Jeżeli Wy macie te przekucia, to dajcie znać, jak u Was. I pamiętajcie, żeby raz na przekucia iść tylko i wyłącznie do piercera, nie do koleżanki, która już zrobiła Krysi, Marysi i Zosi, tylko do piercera. Pamiętajcie o tym, żeby weryfikować to, czy to jest dobry piercer, czy to jest studio, znaczy, czy to jest dobre studio. Rzetelne. Co jeszcze? Pamiętajcie o tym, żeby zjeść śniadanko, nawodnić się, wyspać się przed takim Przekłuciem. Pamiętajcie o tym, żeby słuchać piercera. Jeżeli mówi Wam, jak dbać, czego nie wolno, to przestrzegajcie tego. I pamiętajcie, żeby piercer powinien Wam przed przekłuciem zadać kilka podstawowych pytań, takich jak czy na coś chorujesz, czy bierzesz jakieś leki, bla, bla, bla. Pamiętajcie, żeby odpowiedzieć na to szczerze, bo to trochę jak lekarz, nie można zatajać, że nie wiem, że tak naprawdę macie na przykład epilepsję, a nie powiecie. No nie, jeżeli o to pyta, to znaczy, że ma ku temu powód. Tyle. My będziemy kończyć tego vloga w tym momencie. Będziemy kończyć tego vloga w tym momencie. Widzimy się bardzo niebawem. Będę chciała ponagrywać Wam jeszcze do końca grudnia więcej vlogów, bo dałam dupy i przez pierwszą połowę grudnia był tylko jeden vlog. Czuję się z tym paskudnie. Także chcę Wam to zrekompensować i chcę to zrekompensować też sobie. Tyle. Standardowo zapraszam Cię na mojego Instagrama, gdzie możesz być ze mną troszkę bliżej. Możesz też brać udział w głosowaniach, zadawać pytania itd., itd., itd. Pierdyknijcie sobie subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I możecie zostawić komentarz dla zasięgów, bo YouTube mi ostatnio tak tnie zasięgi, że już po prostu nie mam psychicznej siły do tego ziomka. Dzięki, że ze mną byliście. Bye!